W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakiego wzmocnienia dokonałem na nadchodzącą ligę weekendową. No i standardowe przypomnienie o klasycznym hat-tricku, czyli łapka w górę, subik, a także komentarz. Natomiast jeszcze zanim przejdziemy do odcinka, to zapraszam Was na stronę luxcoins kropka p l, na której kupicie coinsy do FIFA w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy. Możecie płacić przelewem, blikiem, a także PaySafeCardem. Na stronie można też sprzedać monety oraz konta. Z kodem rabatowym OSKAR otrzymasz pięć procent taniej. Link do strony jest oczywiście w opisie. No i jeszcze tak na szybko o dzisiejszym odcinku pokażę Wam oczywiście, jakiego wzmocnienia dokonałem. Pogadamy sobie o przeciekach na nadchodzące totsy Premier League, czyli po prostu jacy zawodnicy mają się pojawić, a także pokażę Wam paczki, jakie przygotowałem na dzisiejszego streama. No i myślę, że zaczniemy sobie od tego ostatniego. No i jak widzicie, mam tutaj dwadzieścia osiem paczek, natomiast jest, jest tutaj sporo paczek dwa razy osiemdziesiąt plus. No i skoro to zrobiłem, to znaczy, że skończyłem cały segment tych zadań. Natomiast oprócz takich paczek za oczywiście nagrody z tego segmentu, mam dziesięć razy osiem pięć plus, takie opaczki tutaj. La Liga oczywiście zostawiam, Premier League wymienną, to może kurde, no tutaj jakby coś wpadło, byłoby super. Serie A oczywiście zostawię, francuską zostawię. Tutaj mamy pika osiem pięć plus do wyboru, paczkę pięciu piłkarzy osiem pięć plus i to razy trzy. No i potem tutaj mamy tą nagrodę za ten segment cały tych zadań, mamy dwa razy osiem sześć plus, paczkę za pięćdziesiąt k, sto k i mega paczkę wymienne za kwalifikacje, ponieważ udało mi się wbić pierwszą rangę. No i w sumie to tyle, ale wydaje mi się, że są to naprawdę mocne paki. No i na ten moment mój licznik T O T S wynosi dziewiętnaście. Myślę, że dzisiejszego wieczoru na pewno się on zwiększy. Także zapraszam Was na streamka. Myślę, że koło osiemnastej, może osiemnastej trzydzieści się odpalę. No i będziemy robić fajny pack opening. Przy okazji, jeżeli będziecie mieli jakieś paczki, to u Was też otworzę. No dobra, to teraz przejdźmy do wzmocnienia, jakiego dokonałem. A więc tym wzmocnieniem jest oczywiście Rodrigo, kupiony za milion sześćset sześćdziesiąt tysięcy. No i na razie dobre statystyki. siedem meczy, sześć goli i pięć asyst jako skrzydłowy. I tak wygląda ten zespół. Ogólnie miałem plan kupić Ake, ale niestety mam sto dwadzieścia tysięcy, Ake kosztuje sto ka więcej, także mnie niestety na niego nie stać. Także wzmocnienie jest mocne, wydaje mi się, że naprawdę mocne. Rodrigo świetnie się nim gra na razie, mam nadzieję, że pomoże nam wbić szesnaście winów znowu w tym tygodniu. A może coś więcej, kto wie. No to zacznijmy meczyk, a także sekcję przeciekową. No dobra, więc skład rywala Gertruda, Timber, okej, no całkiem ciekawy zespół. Grałem tym Gertrudą na streamie, no jak widzicie już nie ma go w zespole, bo grało mi się po prostu nim fatalnie. No dobra, a więc zaczynamy tą sekcję przeciekową. Ja będę zerkał mm, tutaj niżej, bo mam telefon przygotowany z tymi zdjęciami zawodników, ponieważ jest ich sporo, ja nie wszystkich pamiętam. A więc zaczniemy sobie od gościa, który ma wyjść w S B C albo w obiektywach. No i jest to Watkins z Aston Villa. No i jeżeli będzie miał fajne gwiazdki, to myślę, że będzie można go zrobić, choć Joel, Joelintona też miałem zrobić, a ostatecznie go nie zrobiłem. No pierwszy taki o, natomiast jeszcze mamy grube przecieki odnośnie S B C, raczej S B C, bo To są po prostu karty flashback. Ma się pojawić Kai Havertz, który w jakiejś tam Fifie miał mocnego Totsa. Był to Tots oczywiście z Bayeru Leverkusen, jak jeszcze grał. Pamiętam, że Damian go bardzo lubił. No, natomiast czy w tym roku będzie też taki dobry? Szczerze wątpię. Zobaczymy, jak będzie też przede wszystkim wyceniony. No i drugim przeciekiem jest Laporte. No i to też jest ciekawy piłkarz. Zawsze jak wychodzi, to mam problem przeciwko niemu grać, oczywiście jak ma dobrą kartę. Jest to gościu, który z tego co pamiętam ma taką sylwetkę takiego dużego typa, więc na S O jak znalazł. No ale oczywiście to, te statystyki, które tutaj widzicie we wszystkich kartach są predykcją. No i też wiadomo, oprócz predykcji jeszcze nie znamy jego ceny, także jeszcze dużo nam brakuje, żeby go w pełni ocenić. Xavi Simons i uwaga, Rodrigo z pierwszym golem na odcinku. Tak jest, Rodrigo strzela gola i mamy jeden do zera, super. I zobaczmy, Xavi Simons z dystansu, ojojoj, myślałem, że to gol. Prawie Alisson to puścił i skoro już jest mowa o Alissonie, no to właśnie on ma się pojawić w drużynie Team of the Season. Natomiast tutaj szeryf nie sprecyzował, czy ma być to S B C, Objectivy, czy po prostu T O T S, czy może T O T S Moments, także tutaj jeszcze akurat tego nie wiadomo. I Pele, ładnie przechodzimy go. Zobaczmy, Xavi Simons, Capdevila, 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 Rodrigo i Johan. No i mamy trzy do zera, ale gościu wyjść nie chce na razie. No i teraz zaczynamy przecieki odnośnie kart, które będzie można trafić w paczkach. I zaczynamy od Bruno Guimaraesa. No to jest chyba taki gościu, który zaczął błyszczeć dopiero w tym sezonie. <laughs> Kevin De Bruyne, pięknie. Jeżeli będzie miał taką kartę, jak wskazują statystyki, które są oczywiście predykcją, no to to będzie karta wybitna. Jakby jeszcze mu podnieśli gwiazdki sztuczek, to byłoby świetnie. Natomiast oczywiście na taki ostateczny werdykt i overale trzeba czekać do oficjalnej drużyny. Natomiast tutaj, jeżeli tak by się prezentował, no to uważam, że to mógłby być jeden z lepszych pomocników w grze. No i tutaj mamy czwóreczkę z Arsenalu. Mamy Martinelliego, Zinchenko, Sakę, a także oczywiście Odegaarda. No i z tej czwórki najbardziej przygarnąłbym po prostu Sakę. Wygląda super, grałem raz jego toty wyróżnionym. Wbrew pozorom grało mi się naprawdę fajnie, także, tak, także jestem ciekawy, jak będzie się grało jego kartą. Może go przetestujemy, jak będzie w miarę fajnej cenie. Jeżeli miałby też taki overall jak tutaj, no to będzie na pewno kartą topową. Może by mu podnieśli do pięciu gwiazdek sztuczek, wtedy to już w ogóle byłaby miazga. Reszta kart z Arsenalu też się wydaje spoko, natomiast tak jak, natomiast z tej czwórki najbardziej widziałbym w składzie Sakę. No i później mamy trójkę z Manchesteru City, Haaland, który raczej, no to, że on będzie w T O T S, to było pewne, więc tutaj nie potrzeba było przecieków, tak samo jak do pana Kevina De Bruyne, który jest fenomenalnym pomocnikiem, który jest jednym z lepszych pomocników w Premier League obecnie, także tutaj jego obecność też raczej nie powinna dziwić. No i kolejnym zawodnikiem jest oczywiście z tej trójki z Manchesteru City Ruben Dias. No i jeżeli ten Ruben Dias miałby takie statystyki, to byłby naprawdę ogromnym potworem i ciemiężycielem na środku obrony. No i jeżeli miałby takie statystyki, to to byłaby karta, którą bardzo chciałbym trafić. Kurde, fajno podający liście Rodrigo, ale nie weszło w bramę. Bo akurat potrzebuję jakiegoś środkowego obrońcy City, żeby Kevin De Bruyne miał dobre zgranie. No i teraz na razie stopujemy sekcję przeciekową. Będziemy ją kontynuować w kolejnym meczu, ponieważ jeszcze sporo tego jest przed nami. Pele do Rodrigo, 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 kurcze pieczone, Xavi Simons jeszcze, Xavi Simons pięknie wjeżdżał, ale, ale jest i Cafu na posterunku, o Jezus, na kolana. Rodrigo, kurde, wiecie co ustaliłem na, na streamie? Że Rodrigo nie umie lobować i to jest jego trzeci lob u mnie i trzy na trzy ma na razie nietrafione. Znaczy wiecie, to jest na pewno mój błąd po części, ale z drugiej strony ja też mam taką teorię, że niektórzy zawodnicy po prostu nie umieją w tej grze lobować i być może tym zawodnikiem jest Rodrigo. Jeżeli też to kiedyś zauważyliście przy jakimś zawodniku, to piszcie w komentarzu. Zobaczmy, Rodrigo, pięknie, pięć do jednego, on ma naprawdę pewne wykończenie. Zobaczmy, Bergwijn, ale jest i Lucio, Boże, no naprawdę, w ostatnich meczach Lucio naprawdę zaczął grać i robić robotę. Wcześniej tą robotę głównie robił Ramos, a teraz się, to, się po prostu to rozbiło na dwa i teraz, i teraz obaj panowie robią niesamowite rzeczy. Rodrigo, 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 super, jeszcze Rodrigo, Rodrigo, Rodrigo i mamy chyba hat-tricka, chyba to jest hat-trick Rodrigo, no jeżeli tak, to pięknie się wita z kibicami. Simons, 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 ale tutaj, no mówię, kurde, brakuje mu pięciu gwiazdek sztuczek, żeby tego skupterna zrobić. Jakby miał, jakby mu miał te pięć gwiazdek, to ten skuptern by naprawdę uzupełniał super, super tą kartę, a tutaj mamy gola Luka de Jonga, no i troszeczkę głupio, że wyszedłem, ale wynik jest jaki jest, nic tutaj złego nie powinno się wydarzyć. Rodrigo, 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 jeszcze, wjeżdża, wjeżdża, Rodrigo, pięknie wjeżdża, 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 jeszcze Rodrigo, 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 co on robi, co on robi, co on tańczy i tutaj już się pośpieszyłem z tym strzałem, ewidentnie, ale Rodrigo sobie potańczył, jak przystało na Brazylijczyka. I teraz, o Jezuniu, ale tu była piła smak od Johana Cruyffa i tutaj jeszcze to robimy. I dawaj Rodrigo, pięknie, Jezus, ale naprawdę ma dobry feeling, ma bardzo dobry feeling ten Rodrigo. I Simons, super, super, super wychodzi Xavi Simons i to trafia siedem, siedem do dwóch, ale lecimy z rywalem. No siedem dwa, no co tu więcej mówić widzowie. Hat-trick Rodrigo, czego chcieć też więcej, nie? No to lecimy do kolejnego meczu i omawiamy dalsze przecieki. Składzik kolejnego rywala Petrczek Kim Min-jae, pierwszy raz na niego gram i ogólnie składzik, no Serie A głównie. A my nie, ale my nie jesteśmy teraz w Serie A na Totsach, jesteśmy w Premier League, także przejdźmy do kolejnych przecieków. No i kolejnym przeciekiem jest również gratka dla kibiców Arsenalu, ponieważ jest to Saliba, który oczywiście statystyki są predykcją, ale jeżeli choć trochę by się zbliżył do tego poziomu, to już by było cudnie. No jeżeli tak by wyglądał, no to Może być dobrym obrońcą, nie? Tylko właśnie z Salibą jest ten problem, że ja nie wiem, jak u niego wygląda sylwetka, ponieważ nigdy Salibą nie grałem. No i też na Salibę często nie trafiam na tyle, żeby zapamiętać go jakoś. Jeżeli ktoś grał jakimś, jakimś Salibą, to dawajcie znać, czy z jego totsa może być po prostu dobra karta. Pele, Pele, oj, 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 jeden do zera, pięknie. No i kolejnym zawodnikiem też będzie oczywiście zawodnik Arsenalu i jest nim Ramsdale. No to jest bramkarz, więc no tutaj nie wiadomo, jak będzie bronił, bo bramkarze u każdego bronią inaczej. No i przechodząc dalej, przechodzimy, no i przechodząc dalej, przechodzimy do Czerwonych Diabłów. Witamy się na Old Trafford, a tam pokazuje nam się dwóch piłkarzy w wersji Team of the Season. Marcus Rashford, no to raczej było dosyć pewne, miał kapitalny sezon. Natomiast drugim zawodnikiem jest Casemiro. No jeżeli on miałby zbliżone statystyki do tych statystyk z predykcji, no to wyrasta tutaj nam jeden z najlepszych kandydatów na S P D, na najlepszego S P D po prostu w tej grze. No i jakby tak wyglądał, to byłby to naprawdę kozak. Ja grałem jego wersją World Cup taką niebieską. Co prawda chwilę, ale byłem nim naprawdę pozytywnie zaskoczony, bo czyścił wszystko jak leciało. No i jeżeli chodzi o kolejnych zawodników, no to mamy dostać Harry'ego Kane'a, no on dostaje totsa co roku i co roku jest średni, także tutaj też się nie jakoś specjalnie nie nastawiam. Yy, oprócz tego mamy dostać Mohameda Salaha. No i jak pokazuje ekran ładowania, ma mieć on pięć gwiazdek sztuczek. No Mohamed Salah z pięcioma gwiazdkami sztuczek to jest zawsze karta, koło której nie można przejść obojętnie. No i, i w sumie bardzo fajnie, bo jednak Salah w tym roku wydaje mi się, że był dosyć rzadko używany w skła-, w składach, a jeżeli będzie miał te pięć gwiazdek sztuczek, no to widywalność w meczach może znacząco podskoczyć. Wiadomo, to też będzie karta rzadka, ale myślę, że już takim Salahem z pięcioma gwiazdkami sztuczek dużo więcej ludzi będzie grało. Oj, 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 oj i piękne podanie do Ricardo Kaki i zobaczmy, Ricardo Kaka tym razem się nie myli, ja wyszedłem, zrobiłem ten sam błąd co wcześniej, dwa do jednego. I kolejnym zawodnikiem ma być Trippier, z tego co się orientuję, to miał niesamowity sezon, ale ja jakoś tak Newcastle nie oglądałem w tym sezonie i patrząc na te statystyki, no to może być on po prostu prawym obrońcą z Premier League, raczej bez większej historii. I zobaczmy, Pele, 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 oj i Petr Czech, bardzo ładnie. Każdy, kto narzekał na Totsy Moments, w tym momencie przestanie na nie narzekać i wręcz przeciwnie, będzie chciał nawet te karty trafić. A mianowicie w kartach Moments ma się pojawić Rafael Varane, to już jest naprawdę hit. Grałem Rafale, Rafale, <laughs> grałem Rafaelem Varanem w wersji Winter Wildcard, dalej mam go w klubie i był to jeden z najlepszych środkowych obrońców, jakimi grałem. A miałem też swego czasu Kimpembe, na przykład Centurion, i uważam, że Varane był po prostu lepszy. Natomiast Varane to nie jest jedyna karta Moments, która jest dobra, ponieważ <laughs> mamy też dostać Heung-min Sona. Myślę, że jakby mu podkręcili do pięciu gwiazdek sztuczek, to, to byłaby to naprawdę karta, którą trzeba by było zagrać. No i ostatnim zawodnikiem jest niestety najgorsza karta z tych trzech, a mianowicie jest to Reece James. No to może być karta, której raczej byśmy nie chcieli trafić, ale jak ktoś nie ma pra- prawego obrońcy, a będzie miał statystyki zbliżone do tych przewidywanych, to może być naprawdę spoko kartą. No i tą pozytywną zmianą Totsów Moments zamykamy sekcję przeciekową, ponieważ na ten moment, kiedy to nagrywam, już więcej przecieków na ten moment, kiedy to nagrywam, nie ma. Dawajcie znać, co sądzicie o tej drużynie. Pamiętajcie tylko, że statystyki są oczywiście przewidywane, one nie są oficjalne, także tutaj jeszcze może się dużo zmienić. Natomiast jak patrząc na same nazwiska, dawajcie znać, co o tym sądzicie. Jak dla mnie. No i jeżeli E A nie skopie tego statystykami, a także overallami, no to możemy mieć jedną z najlepszych drużyn w historii Totsów Premier League. Oj, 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 za bardzo odleciałem tym Cafu tutaj, ale Cafu wrócił, nadrobił fajnie. Troszeczkę automatycznie, znaczy bardzo automatycznie, ja nim nawet nie sterowałem. Pele kręci, Pele kręci, Pele kręci ciągle. Zobaczmy, Capdevila, wycofanie do Gullita, do De Bruyna. De Bruyne do Rodrigo, ale tutaj niestety nie pykło. Dobra, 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 Ramos, czysto, czysto, ale wyglądało to okropnie, szczerze mówiąc. Wyglądało to bardzo brutalnie. I ładnie Abraham Lucio, no idealny wślizg, no gdyby nie to, to, to prawdopodobnie byłby gol po prostu. I na spokojnie, na drugą stronę. Capdevila, o kurde, no to tutaj się źle zabawiłem i Abraham, jaką on ma łatwość w strzelaniu goli, to jest niesamowite. No i Rodrigo dajemy tutaj, a Pele tutaj. Zobaczmy, Xavi Simons, ładnie i teraz, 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 no teraz jest idealna szansa na kontrę, ale tutaj z drugiej strony Al Owajaran, ale jest i też Pele, Pele, super, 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 Pele, Xavi Simons, Xavi Simons, tak jest, nasz nowy bohater. Co to była za akcja? Wszystko zaczęło się od jego przejęcia. No i bardzo mi się, i bardzo się cieszę, że to on finalizuje tą akcję. Zobaczmy, czy on to jakoś wykorzysta. Jest szansa, ale broni Van der Sar. Super. No tutaj Van der Sar bohaterem. No i tym pozytywnym akcentem kończymy ten odcinek. Pamiętajcie o dzisiejszym streamie. Myślę, że koło osiemnastej, osiemnastej trzydzieści się odpalę. No i otworzymy naprawdę mocne paki. No i będziemy szukać jakiegoś fajnego toca z Premier League. Życzę wam oczywiście miłego dzionka. Do zobaczenia i siema.